Like a Hellcat.
Siema, siema. Z tej strony Anubis TV, a z tej strony, a to jest właśnie European War 4 Napoleon. I kontynuujemy serię Wielką Brytanią. Więc jak wam to mógłbym powiedzieć? Oczywiście miałem nagrywać, ale kurczę, coś mi nie wyszło i musiałem od nowa zaczynać. No i oczywiście tak od nowa zaczynam oczywiście. Raczej nie w grze, tylko w nagrywaniu. Wszystko w porządku jest w grze. Nie ma się niczego obawiać. Widać Niemcy nadciągają, bo jeszcze trochę sobie pograłem później. Chociaż naszym kurczę kolejnym celem będzie jednakże opanować Paryż. Bo widać ten Niemiec musiał oczywiście podbić nam ten Paryż. I naszym celem jest zdobyć ten Paryż. Ten Paryż nie może wrócić w niemieckie ręce, bo Paryż będzie nasz. Jak już będzie nasz Paryż, to będziemy już kierować się tak gdzieś w kierunku Berlina, no i później Rzymu. No bo wiecie, bo ja chciałbym się oczywiście za tą serię oczywiście, no jak tak powiedzieć, no porządnie się wziąć za tą serię oczywiście, bo chcę oczywiście, żeby ta seria wyglądała jakoś ciekawiej, żeby was zaciekawiała. To już jest oczywiście trzecia część z naszej oczywiście jakże fajnej, fajnej serii oczywiście. Zagrajmy w European War 4 Napoleon, czy jakoś tak się powinno wymawiać, nie? No. Jak się uda nam zdobyć ten Paryż, to będziemy mieli nawet i sporo zasobów. O jeśli się nie mylę. To różnie będzie. Tak, to będzie różnie. Oraz chcę cały Conqueror wygrać Wielką Brytanią. Tymi Jankesami chciałbym wygrać. No i nadciągają na Paryż.
Nie pozwolę im, żeby Paryż zajęli. Tak. No. I ta gra mi się bardzo podoba. Może innym się osobom pomyślą, że to takie cringe'owa ta gra, ale mi się tam podoba. Tak. No. I zajebiście. Czołgi nadciągają, już desanty się szykują.
Halo? Halo?
Tak. Czołgi. Już wszystko musi być przygotowane na tip-top. Myślę, że Rosja radziecka zdoła pokonać ten tutaj, ten front wschodni. Ale myślę, że zdołamy radę jednak wygrać tą walkę. Tak, no. No już przed chwilą Jugosławia nam padła. Za chwilę padnie i również, no, padnie nam też i Grecja. Kurczę, czemu tego oficera musicie? Jest! No, nie pisać mi tu. Tak. Za chwilę będzie po kolejnym dowódcy. No. Primo Victoria. Wchodzimy w głąb. No. Bum. I niemiecki okręt zostaje doszczętnie zniszczony. No jasne. Kurde. Kurde. No. No kurw.
Musiałem wyciszyć powiadomienia, bo nagle jakaś osoba zaczęła mi tu spamić, nie wiem czym. I musiałem wyłączyć to, jakże to takie niby doszczętne, kurczę. Nie wiem, jak to określić po prostu. Po prostu musiałem zablokować spam i tyle. Ta. No. Co my tu mamy? My już powoli mamy takie pół terenów podbitych. Jednakże możemy w każdej chwili stracić ten Paryż. To kluczowy, kurczę, najgłówniejsza baza, jaką mogliśmy zdobyć. Tak. No. A sądząc po Brytyjczykach, to może sobie damy radę. Zresztą kto wie, czy możemy dać radę, bo Niemcy mogą wygrać w każdej chwili na froncie wschodnim, to i z frontu wschodniego mogą przynieść tam i swoje jednostki, mogą nas doszczętnie później zniszczyć. Tak. Trochę niepokojąco mi to wygląda, ale jako że bronimy ostatecznie Francji przed najeźdźcami z Niemiec, to może zdołamy zniszczyć tego jakże wroga. Oczywiście, no tak. O, będę takie armię szykował. Tak. No, jeszcze parę minut mi zostało. Czy się przyciskać? O nie! Nie pozwolimy na to. Nie pozwolimy na to, aby ten głupiec doszedł do Jerozolimy, co wy? Bum. I kolejny dowódca padł.
No. Jejku, to naprawdę trudna walka jest. Brytania już całkowicie przejęła Niderlandy. O, artyleria się nam przyda. Jest. Ach. Ale się desantujemy tych Bałkanach, ja cię. Naprawdę jestem zaskoczony. A jak już dotrzemy do... Musimy zająć przynajmniej Karlsruhe, Stuttgart, Frankfurt, Braunschweig, Hamburg, żeby później dojść do Berlina. A jak dojdziemy do Berlina, to dalej wszystko z górki będzie lecieć. To tyle z mojej strony. Jeżeli kurczę, jeżeli chcecie być ze mną, no, jeżeli chcecie być na bieżąco, wystarczy tylko zasubskrybować mój kanał. Przy okazji dać dzwoneczek, aby być na bieżąco. Pa, pa.